Po opublikowaniu ostatniego filmu z komputerem za 1155 zł zadzwonił do mnie znajomy z zapytaniem, czy pomógłbym mu złożyć komputer do gier dla jego syna. Początkowo chciał wykorzystać swoją starą skrzynkę. Była to jednostka zmontowana ze starego komputera biurowego. Na jej pokładzie znajdował się i5 2400, 8 GB RAMu DDR3, zasilacz 300W i mocno ograniczona płyta Lenovo. Niestety, taka baza nie nadawała się do rozbudowy, ponieważ ma to być komputer do nowszych gier. Po dłuższej rozmowie stwierdziliśmy, że jednak zbudujemy komputer z całkowicie nowych części za kwotę maksymalnie 3000 zł. I już na samym początku pojawiło się pierwsze ograniczenie, a mianowicie 3000 zł było, ale w gotówce. Czyli musimy zamówić wszystko z płatnością przy odbiorze, więc żeby jak najlepiej wykorzystać budżet i nie płacić kilka razy za dostawę, trzeba było zamówić wszystko w jednym sklepie. Po przejrzeniu ofert kilku sklepów internetowych padło na x-kom. Akurat było sporo promocji, więc budżet, jakim dysponowaliśmy, starczył na całkiem przyzwoity zestaw, który zamknął się w kwocie 2998 zł. Przejdźmy zatem do omówienia podzespołów, a ceny pokażę Wam na końcu tej prezentacji. Procesor, jaki wybrałem, to Intel Core i5 11400F. Jest to jednostka sześciordzeniowa i 12-wątkowa, a jej maksymalne taktowanie w trybie turbo wynosi 4400 MHz. Taki sześciordzeniowiec spokojnie poradzi sobie ze wszystkimi nowymi grami. Jego TDP jest na poziomie 65 W, więc boksowy cooler w zupełności wystarczy. RAM, który trafił do tego zestawu, to GOODRAM IRDM X Black w dwóch kościach po 8 GB, taktowany zegarem 3200 MHz. Opóźnienie na poziomie CL16 przy taktowaniu 3200, więc całkiem przyzwoicie. Karta graficzna to Sapphire Radeon RX 6600 z 8 GB pamięci. Jej szyna jest 128-bitowa, jednak wsparcie dla PCI Express 4.0 zmienia postać rzeczy. Jej wydajność jest na poziomie mojego RTX 3060, który jakby nie patrzeć kosztuje 500 zł więcej. A z tego co zauważyłem, RTX 3060 marnie sobie radzi z technologią, do której został stworzony. Tak więc nie ma sensu dopłacać do bajerów, z których i tak nie skorzystamy. Dysk, na który się zdecydowałem, to GOODRAM CX400 o pojemności 512 GB. Jak już wspomniałem, budżet był wyliczony co do złotówki i nie mogłem sobie pozwolić na dysk NVMe. Jednak nie ma tego złego, ponieważ CX400 to bardzo solidna i wytrzymała konstrukcja. Zasilacz to Cooler Master Elite V3 o mocy 500 W. Może i musztardowe kable nie zachęcają, ale komputer będzie stał pod biurkiem, więc nie będzie piekło w oczy. Długo zastanawiałem się, czy na pewno go wybrać, ponieważ nie ma żadnej certyfikacji, ale po przeczytaniu opinii w internecie doszedłem do wniosku, że będzie to dobry wybór w tym budżecie.
Płyta główna spinająca te wszystkie podzespoły to ASUS Prime H510M-A. Również budżetowo, ale nie najgorzej. Płyta posiada radiator na sekcji zasilania oraz gniazdo na dysk M2, które również jest z radiatorem. Jeśli będzie możliwość i potrzeba, zawsze taki dysk można dołożyć. Dodatkowym atutem jest też wsparcie dla PCI Express 4.0. Dzięki temu karta graficzna będzie mogła pokazać, na co ją stać. Całość zamkniemy w obudowie KRUX TREK. Obudowa mała, ale dobrze wentylowana i co najważniejsze tania. Po raz kolejny budżet nie pozwolił na nic lepszego, ale po moich doświadczeniach z Kruxem Astro wiem, że to całkiem dobry wybór, tym bardziej, że mamy płytę w formacie micro ATX. Przejdźmy zatem do składania komputera.